Kolejny raz. To pierwszy fant takiego poletka ostro przerytego przez dziki. To widać tam. Niezbyt przyjazne to poletko jest, chociaż ziemia miękka. Zobaczymy, co pole przyniesie. O, ala. Mały nabój. Mhm. A tutaj. Takie wielkie, a nic nie widzę. No ale kurde, no cały czas taki złom wychodzi. Co to za pole jest? Śmieciowisko? Trzeba zmniejszyć zasięg. Bo mi wszystko łapie w koło. Baterie. Tutaj jakieś metalowe te uprzążki. O, takie dobrze.
No i tak chodzę, chodzę już godzinę i same śmieci póki co zbieram. No, poletko się zapowiadało, znaczy poletko, pole konkretne, a raczej pola w koło. O, tam byłem. Pierwszy strzał tu tamtędy, chcę pole. Oczywiście sam złom, jak zwykle. Tutaj póki co druciki wyciągam, nie ma co filmować. Bo tutaj stał dom, jeszcze dwadzieścia lat temu stał tu dom. Pamiętam, jak byłem mały, przyjeżdżałem często. Tutaj tak samo stało, ale to jeszcze wcześniej, za Niemca. Ta ziemia była popartycjonowana na cztery części jakoś. Na każdej z wysepek stał domek i mieli tutaj chłopy swoje ziemię. A ja teraz próbuję coś znaleźć po nich, o ile się uda. Hmm. Jak póki co nie widzę świetlanej wykopkowej części. Naprawdę susza, bieda. Po prostu. O, i wreszcie jakiś fancior. Jakaś monetka niemiecka ze swastyką. Mm-hmm. Pięć fenoli. Tak. O, może to jest dobry znak. No to poletko. Zmniejszyłem sobie czułość w pointerze. Od razu lepiej chodzi. Już tak nie łapie na boki. O. Stoję pod wiatrakiem i ewidentnie mi się wzbudza cewka. Wykrywacz cały czas piszczy. Trochę dalej trzeba iść, bo to przeszkadza. Nie wiem, częstotliwość, ale to nic nie daje. Ale piszczy, no. O, coraz słabiej. A dopiero taką odległość mam. No i przestało. O, monetka. pięćdziesiąt fenisi. A już, już straciłem nadzieję na monetkę znowu. Który rok? dwudziesty, tysiąc dziewięćset dwadzieścia coś.
Dobra, mniejsza z tym. Nawet w dosyć ładnym stanie. Ale pola są biedne. Strasznie biedne. Chyba będę musiał zmienić miejscówkę zaraz. Coś takiego. Jakiś kawałek czegoś. Ale szału nie ma na tym polu. Ale będę chodził dalej. Niemcy? <laughs>
Dzień dobry, ja szukamy. Coś się udało znaleźć?
A gdzie tam sam śmietnik?
No.
Kurwa, myślałem, coś znajdę, jakieś ciekawe fanta, to chujnia wielka.
Tu były yy,
Ja wiem, bo na mapie widziałem, cztery domy były, można powiedzieć, bo każdy miał partycję taką, nie jakby.
no ładne domy, bardzo, bardzo ładne gospodarstwa, ale to nasi rozpieprzyli, to był taki,
Ja wiem, że to dwadzieścia lat temu, ja tu nie da... Tu kiedyś jeszcze dom stał. Taki dziadek tu mieszkał.
ta, taka szybkobieżka nazwali ją.
No, o, o, kolarzówką zapier... No, to pamiętam.
Zabrali ją do, do domu starców na południe z mężem i ten dom zginął w ciągu miesiąca, rozebrali no.
No. Ja wiem, bo szybko go się pozbyli. A szkoda go.
No, dziecka go. A tam można zobaczyć koło biura u nas. Ale to tam, ale tam, bo tam ten pałac stał.
Ale...
My, myśmy dokopali się do piwnic.
Ta, tam pałac stał?
No piwnice były niezawalone nawet, tak. Myśmy go już nie spotkali. On był rozebrany w roku siedemdziesiątym czwartym. Zrównali, rozwalili, co wywieźli, resztę rozebrali.
Aha. O kurde. Może tam wpadnę.
Myśmy tam do
<laughs> Jakby co, to ja tam do... Dobra. To może w tygodniu wpadnę. A, dziękuję. Pierwszy sygnał. Jest takie cudo.
Tu jest w ogóle stary niemiecki cmentarz. Bardzo mały, ale wszystko poroztegowane oczywiście. Przy tym, po tym polepku będę chodził przy cmentarzu. Są jakieś beczki czy coś. No widać, że coś połamane. Część czegoś to jest. Monetka ułożyła na wierzchu. Dwa fenisie. O, w pięknym stanie. Ale ładna. tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy. Czwarty. No ale wszystko ładnie widać.
Tell you that you should make computer simulations of a kind which can predict what these new instruments should say, what these new instruments should say, what these new instruments should say. Tell you that you should make computer simulations May discover the secret of the present.
To jest to same pole, co ostatnio byłem dwudziestego pierwszego, czyli wczoraj. Tylko że zajechałem od dupy strony. Ja byłem tam, przy tym lesie, a teraz jestem od tej strony. No i pierwszy sygnał, jakaś blaszka. Fajnie się kopie, bo jest ciepło dosyć. Ale zobaczymy, jakie będą tego efekty kopania. Póki co są mizerne. Kropeczka jeszcze z kawałkiem skóry. O. O. Takie coś. Mhm. Co to może być? Już trochę skorodowane. Coś tu na pewno było. Nie mam pojęcia. Jakby to było tutaj tak za całe. Albo i nie. Hmm. No nic. Coś tu było.